30 milionów zostanie zabrane pracującym rodzinom i przekazane na Instytut Zadumy nad Demografią. Co w tym pomyśle może pójść nie tak? To szaleństwo powoływania kolejnych instytutów ma być według rządu PiS, jak rozumiem, odpowiedzią już na każdy kolejny temat. Ja bym prosił o garść przykładów, gdzie taki instytut doprowadził do rozwiązania jakiegoś problemu. Pan Wróblewski mówił o Czechach i Francji. Jeśli są tam takie instytuty, to może po prostu taniej będzie odkupić od nich te rozwiązania. A może da się za darmo ściągnąć z internetu nawet. Także może sporo zaoszczędzimy. Jeśli potrzebujecie jakiejś ekspertyzy, to można ją zamówić na rynku za, nie wiem, tam 50 tysięcy powiedzmy, a nie 30 milionów. Biurka i etaty to nie jest odpowiedź na problemy demograficzne. Albo ja wam pomogę za 1% tej sumy. Dzisiaj nawet za darmo wam powiem o tym, co jest nie tak z demografią. Przyczyn tego demograficznego upadku zachodnich cywilizacji jest wiele, oczywiście na część z nich nie mamy i nie będziemy raczej mieli większego wpływu, na przykład upowszechnienie się antykoncepcji, no wbrew przekonaniu tej pani posłanki Rosy, albo emancypacja kobiet, to są zjawiska, które z całą pewnością osłabiają przyrost demograficzny w każdym kraju, w którym występują, ale raczej nic na to się nie poradzi. Jest jednak parę czynników, za które państwo bierze odpowiedzialność i może mieć na to wpływ. Moim zdaniem takie cztery są najważniejsze, nie wiem, czy zdążę to wymienić. Systemy emerytalne przede wszystkim. Jednym z powodów, dla których ludzie posiadają dzieci, zawsze posiadali dzieci, to było zabezpieczenie na starość. Zniedołżniali starcy byli utrzymywani przez dzieci i wnuki. Nadal są utrzymywani oczywiście, tylko teraz państwo stworzyło taki system emerytalny, dzięki któremu oni ten związek przestali odczuwać. To przekonanie o konieczności posiadania dzieci zostało zapisane w dawnej kulturze, która sobie wysoko ceniła takie rodzicielstwo, płodność, więzi rodzinne i analogicznie przerwanie przez pobismarkowskie reżimy socjalne tego związku między posiadaniem dzieci a utrzymaniem na starość doprowadziło do przemian kulturowych w przeciwnym kierunku, czyli do rozpadu więzi rodzinnych, do coraz wyraźniejszego postrzegania dzieci jako raczej problemu, a nie daru Boga. Rozwiązanie: likwidacja przymusu ubezpieczeń emerytalnych. Państwowa edukacja. Państwo rzuca na rynek edukację, którą nazywa darmową, ona de facto jest przedpłacona w podatkach. Wszystko, co darmowe, jest nadużywane, więc uruchomiono w ten sposób taki absurdalny wyścig zbrojeń, w którym edukacja rozciąga się już niemal do 30, pomimo że większość ludzi zupełnie jej nie potrzebuje, bo wykonuje proste prace, do których mogliby się przygotować w tydzień czy miesiąc. Każdy chce mieć jak najwyższe wykształcenie, skoro to nic nie kosztuje, żeby się lewarować na rynku pracy, ale ponieważ robią to wszyscy, te wysiłki i tak się równoważą. To również powoduje przemiany kulturowe, powstanie nowego etosu takiej przedłużonej niedojrzałości, hedonizmu młodzieńczego i w rezultacie odsuwania ojcostwa i macierzyństwa w czasie. Rozwiązanie: gruntowna deregulacja i prywatyzacja edukacji. Podatki. Trzecia sprawa. Wysoki klin podatkowy i sztywne regulacje rynku pracy dotykają najbardziej młodych ludzi. Zabiera się im pieniądze, kiedy są młodzi, zniechęcając do posiadania dzieci, żeby oddać w późniejszym czasie w postaci różnych programów socjalnych i emerytur. Rozwiązanie: proste i niskie podatki. No i prawo rodzinne. Czwarta sprawa. Upaństwowienie małżeństw, ułatwienie rozwodów, ingerencja w wychowanie dzieci odbierają rodzinom, ludziom poczucie sprawczości. Coraz bardziej Ludzie czują, że wychowują podatników dla chciwego państwa, a nie własne dzieci zgodnie z własnymi poglądami.
Dziękuję.
Wspieranie samotnych matek powoduje, że jest więcej samotnych matek i rozbitych rodzin. To wszystko również zapisuje się w kulturze i przebudowuje nasze wyobrażenie o tym, jak powinno wyglądać nasze życie.
Dziękuję, panie pośle.
Rozwiązanie: odczepienie się państwa od rodziny, przywrócenie pełnej wolności w wychowaniu dzieci. To niestety są wszystko procesy długofalowe.
Dziękuję, panie pośle. Pani poseł Hanna Gill-Piątek w imieniu koła Polska 2050.
Nie zmienimy tego w rok, ani pewnie nawet w 10 lat.